Tego podejść. To znaczy uzgodnione to mamy, że po pięćdziesiąt procent czy pięćset tysięcy, że my deklarujemy i to z szanownymi radnymi miałem omówione i taką deklarację złożyłem. Ale jest kwestia no, tej drogi S jeden, bo teraz, jeżeli przystąpimy do tego remontu nawet w tym roku i frezowanie, prace są wykonane, podłoże jest dobre, czyli nie ma jakby niebezpieczeństwa tego, że to fałdowanie następuje poprzez złe podłoże czy jakieś tam kurzawki. Są te badania zrobione, może jeszcze radny Stolarczyk potem uzupełni to, co mówię, czy, czy radny Maziarz. Natomiast te wyniki o tyle są pozytywne, że możemy tylko sfrezować, ściągnąć i nakładkę na tą drogę całą położyć. Kwestia jest w czym innym, że zastanawiamy się, bo jeżeli zapadnie ta decyzja S jeden i obojętnie, czy ona nam będzie cięła tą Janowicką, ale przy wykonaniu tej drogi nam to dosłownie powiem, zrobią tą drogę całkowicie i te przypadki w Polsce już mamy, że doprowadzili do dobrych nawierzchni, drogi zmodernizowano, a e, oczywiście, że będą protokoły i my będziemy pilnować, ale znowu to dojdzie do tego, że jak skończy się inwestycja, wszyscy czapki na, na głowę i w nogi i potem wyegzekwować naprawienia tych dróg to też będzie e, trudny problem. E, czy nie wy, do, e, doprowadzić do tego, żeby tylko do tej używalności, czyli przefrezować i taką naj, bym powiedział, nakładkę zrobić taką naj, najtańszą, w cudzysłowie, no bo naprawdę proszę zważyć, że kiedyś nas rozliczą mieszkańcy, że może za rok wejdą z, z budową tej drogi. Czy do tego to podtrzymujemy ten wariant, któryśmy mówili, że modernizujemy tą drogę za ten milion złotych, tak żeby, żeby ona była przystępna. To tyle do tej Janowickiej i, i pojawiły się te dzisiaj wątpliwości, co robić. I ja dobrze, że to się teraz, bo miałem to też w sprawach bieżących przekazać, umkło mi to i tą opinię bym jeszcze od radnych prosił tutaj, żeby jakoś wypracować. Jeżeli ją robimy, bo ja się też obawiam, że te wszystkie jeszcze uzgodnienia i do fizycznej wykonania tej S jeden to może dojść dopiero za dwa lata, najpóźniej za trzy, tak przynajmniej jest w harmonogramach. Czy do tego czasu raczej jednak być za tym, żeby tą drogę zrobić i, i później pilnować tylko i wyegzekwować, jeżeli do uszkodzenia tej drogi dojdzie przy wykonaniu S jeden. I to, to bym miał z tych najważniejszych spraw.